Nowy rok, nowa ja. Statystyki są nieubłagane. osiemdziesiąt procent postanowień noworocznych ląduje w koszu już w połowie lutego. Dlaczego? Bo rzucamy się na głęboką wodę. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zrobimy to inaczej. Pokażę Ci pięć naukowo udowodnionych małych zmian w diecie, które nie wymagają rewolucji, a sprawią, że Twój organizm podziękuje Ci już po dwóch tygodniach. Zaczynamy. Pierwszym z małych kroków, które dużo zmienią, jest picie. Tak dobrze słyszycie? Wystarczy, że zamiast picia kolorowych napoi gazowanych i soków z kartonu, zamienicie to na, na wodę z cytryną, miętą, imbirem lub mrożonymi owocami. Napoje słodzone powodują gwałtowny wyrzut insuliny. Według badań płynne kalorie nie dają uczucia sytości, co prowadzi do nadwyżki energetycznej i odkładania tkanki tłuszczowej, szczególnie trzewnej. Odpowiednie nawodnienie poprawia funkcje poznawcze i metabolizm. Już dwa procent odwodnienia obniża naszą koncentrację. Zasada pół talerza warzyw. Na czym polega zmiana? Nie musisz przechodzić na weganizm. Po prostu przy każdym głównym posiłku dopilnuj, aby połowę Twojego talerza zajmowały warzywa, świeże, gotowane na parze lub pieczone. Gęstość odżywcza versus energetyczna. Warzywa mają mało kalorii, ale mnóstwo błonnika. Błonnik opóźnia opróżnianie żołądka, co stabilizuje poziom cukru we krwi. Różnorodność roślinna to paliwo dla Twoich dobrych bakterii jelitowych. Zdrowe jelita to lepsza odporność i lepszy nastrój. trzy. Wymiana pieczywa białego na pełnoziarniste lub na zakwasie. Na czym polega zmiana? Zamień białe kajzerki i chleb tostowy na prawdziwe pieczywo żytnie na zakwasie lub chleb z pełnego przemiału. Stabilizacja energii. Produkty pełnoziarniste są trawione wolniej. Dzięki temu unikasz tak zwanego zjazdu energetycznego po posiłku. Magnez i witaminy z grupy B. W procesie oczyszczania mąki tracimy do osiemdziesięciu procent tych składników. Wybierając pełne ziarno, wspierasz swój układ nerwowy i odporność na stres, co w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie kluczowe. cztery. Wprowadzenie jednej porcji kiszonek dziennie. Na czym polega zmiana? Dodaj do swojej diety codziennie małą porcję kapusty kiszonej, ogórków lub kefiru. Oś jelitowo-mózgowa. Nauka w ostatnich latach oszalała na punkcie mikrobiomu. Badania publikowane w czasopiśmie Cell wykazują, że dieta bogata w fermentowane produkty zwiększa różnorodność bakterii jelitowych i obniża poziom białka C reaktywnego, C R P, które jest markerem stanu zapalnego. Produkcja serotoniny.
Czy wiesz, że aż dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent serotoniny, hormonu szczęścia, powstaje w Twoich jelitach, a nie w mózgu? Dbając o bakterie poprzez kiszonki, realnie wpływasz na swój nastrój i odporność na stres w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Biodostępność. Fermentacja to wstępne trawienie. Dzięki bakteriom kwasu mlekowego witaminy i minerały z warzyw są znacznie lepiej przyswajalne przez Twój organizm. pięć. Wielka zamiana. Odstaw białe na rzecz pełnego ziarna. Na czym polega zmiana? Zamień biały ryż, klasyczny jasny makaron oraz kuskus na ich pełnoziarniste odpowiedniki. Ryż brązowy, dziki lub czerwony, makaron pełnoziarnisty, razowy oraz grube kasze, gryczana, pęczak. Dlaczego to działa? Anatomia ziarna. Podczas produkcji białego ryżu czy mąki usuwana jest zewnętrzna okrywa, otręby oraz zarodek. To tam kryje się osiemdziesiąt procent wartości odżywczych. Wybierając wersje brązowe, dostarczasz organizmowi naturalny magnez, cynk, żelazo oraz witaminy z grupy B, które są kluczowe dla Twojego metabolizmu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Błonnikowa tarcza. Pełnoziarniste produkty mają od dwóch do nawet czterech razy więcej błonnika niż ich białe odpowiedniki. Błonnik działa jak spowalniacz dla glukozy. Według badań publikowanych w The Lancet wysokie spożycie błonnika wiąże się ze znacznym spadkiem ryzyka chorób serca i cukrzycy typu dwa. Sytość na dłużej. Dzięki niskiemu indeksowi glikemicznemu I G energia z brązowego ryżu uwalnia się stopniowo. Zapobiegasz tym samym nagłym wyrzutom insuliny, które kończą się napadami głodu i chęcią na słodycze godzinę po obiedzie. Nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty nie musi być rokiem kolejnej restrykcyjnej diety, którą porzucisz po dwóch tygodniach. Niech to będzie rok budowania fundamentów. Małe kroki, o których dzisiaj mówiłem, nauka nazywa nawykami kluczowymi. Gdy opanujesz jeden, reszta przyjdzie z zadziwiającą łatwością. Ciekaw jestem Twojej opinii. Która z tych zamian wydaje Ci się najłatwiejsza do wprowadzenia od jutra? Napisz w komentarzu „wchodzę w to” i podaj numer punktu, od którego zaczynasz. Wspierajmy się nawzajem w tych postanowieniach. Jeśli chcesz więcej konkretnej, naukowej wiedzy o jedzeniu podanej w przystępny sposób, nie zapomnij zasubskrybować.